Dobra, dzisiaj znowu się nic nie dzieje. I znowu będzie padać jutro. O, dwa wiosenne, słuchajcie, deszczowe dni. Czy to znaczy, że powinnam konewkę od-, oddać do ulepszenia? Myślę, tylko nie mam jeszcze pieca i nie mam jeszcze tyle... A teraz dostanę chyba przepis na piec, bo znalazłam miedź. Mm, ale nie stać mnie chyba na to jeszcze. To jest super, jak ktoś kolekcjonuje płyty. Ja, słuchajcie, kolekcjonuję książki i żebyśmy się dobrze zrozumieli, kolekcjonowanie książek i czytanie książek to są dwa różne hobby. Mam oba, ale, ale to wiecie, to nie, nie zawsze idzie w parze. I totalnie, totalnie lubię ten vibe kolekcjonowania, zwłaszcza jak się czeka na płytę ulubionego artysty. Dobra, witaj Clint, dawaj piec. Nie, on mi nie da pieca, widzowie, tylko przepis. Zawsze coś. To już dobry początek. To musisz się z Penny ożenić, bo ona też książki kolekcjonuje. Nie muszę, kochani, mieć kogoś, kto jest identyczny. Nie, nie, ale tak serio mówię. Fajnie jest mieć trochę wspólnych zainteresowań, ale Penny na przykład nie wydaje mi się ciekawa i fajnie, że czyta książki, ale to nie jest wystarczający argument, żeby mnie poderwać. Oj, trochę mi brakuje jeszcze, ale pójdziemy otworzyć te geody. Zasadzę marchewkę. Mm, co jeszcze? Pewnie mam list od Wizarda, więc muszę do niego pójść. I pójdę zobaczyć od razu ten miecz, tylko nie wiem, gdzie on dokładnie jest. Gdzieś na południu. Koło Wizarda? Tam w tym w lesie dżuniłoskowym? Najpierw zostawiamy to, co jest niepotrzebne. Czyli to. Gruszka, wiadomo, wiecie, na jedzenie będzie. To też te, te oniony może też wezmę. To w sumie też. O, mogę przecież do muzeum oddać, widzowie. Zapomniałam o muzeum. To pójdę od razu do muzeum z jednym kwarcem. Coś jeszcze? Chyba tylko to. Gruszka, geody, marchewki posadzę. To zostawiam. I to też. I no. Dobrze. Wizard nas woła, widzowie. To przez to, że przeczytaliśmy ten magiczny scroll. I ktoś mu powiedział o tym, że się szwendamy. Więc idziemy. Idziemy do niego. Rozwiąże nasz rat problem.
Co nam jeszcze Robin chce powiedzieć? Że sprzedaje kamienie. A nie, nie, że sprzedaje kamienie. Że może nam studnię zrobić na farmie. Słuchajcie, studnia moim zdaniem nawet spoko wygląda, ale jest jednym z bardziej bezużytecznych przedmiotów. Chyba że macie farmę, gdzie woda jest naprawdę daleko, ale serio. Mm-mm. O co chodzi z zielonym deszczem? Zielony deszcz to jest takie zjawisko, które się wydarzy jakiegoś dnia lata i wtedy nie działa elektronika, pada taki dziwny zielony deszcz, postacie na początku są przerażone i jest bardzo dużo mchu i dziwnych drzew i warto po prostu chodzić po mieście i zbierać to wszystko, co się pojawiło, bo mech zwłaszcza się przyda do różnych rzeczy, no i jeszcze jakieś tam inne mistyczne drzewka. Taki, taki vibe, nie wiem czego w sumie, bo to nie jest kwaśny deszcz, taki, taki wiecie, no zielony deszcz, jakiś, nie wiem, opad glonów z nieba. Coś takiego sus bardzo. Demetrius w pierwszym roku, nie wiem, czy potem też chodzi w takim kombinezonie, jak z Breaking Bad. Ze strachu przed tym deszczem. I słusznie, bo jako jedyny w sumie ma wiedzę, że takie rzeczy generalnie mogą zaszkodzić, a wiecie, jak czegoś nie znacie, to lepiej przed tym się chronić. Ojej, zobaczcie, jest zadanie od Marlona na dziesięć slime'ów, czyli jednak muszę i takie zrobić. Czyli mam dostęp do Adventure Guild, ale nie jestem członkinią Adventure Guild. Okej. Dobra, farming. Dawaj farming. Nie ma jeszcze farmingu, za mało. Trzeba iść po nasiona. Posadzę jeszcze tu marcheweczki, słuchajcie. Bo trochę mało mam. Uuu. Dobra, chciałabym bardzo mieć farming jeden. Zbudować kurnik. dziesięć slime'ów pokonać. Iść do wizarda i zbudować piec. To trochę jest. Potem jeszcze mamy, a to już czytałam, czterdziesty level, to trochę zajmie. O, i to mi się udało zrobić. I nie znam jeszcze jednej osoby, ciekawe kogo. Chyba tego Martina. Kim jest ta jedna osoba, której nie znam? Widzowie, bo ja tu widzę ich więcej. Wizard chyba się nie liczy do tego zadania. Pewnie chodzi o Harveya. No ale przecież... To jest Harvey? Przecież ja z nim rozmawiam. A nie, to był Pierre. No tak, Harveya nie było w barze. Dobra, czyli on. Pewnie chodzi o niego. Można wyjść za mąż za czarodzieja? Można w Stardew Valley Expanded, wiesz, Kinga, więc niestety nie, nie w podstawce. I on w ogóle, słuchajcie, nie wiem, czy to widać, chyba widać. W Stardew Valley Expanded, tylko nie wiem, czy to jest w Expanded, czy w tym modzie, który ja mam na ubranka postaci, ale w zależności od pory roku ma inny kolor włosów. Dobra, jest plan, widzowie. To lubię. Lubię mieć plan. To nie znaczy, że go realizuję, ale lepiej się czuję, jak go mam. Ale wiecie, że była taka opcja, w sensie nie było takiej opcji, była możliwość tego, żeby romansować z czarodziejem zamiast z Shane'em w podstawowej wersji gry?
Twórca zrobił ankietę chyba po wersji jeden sześć, jeśli dobrze pamiętam, albo jeden coś w każdym razie, pierwszej wersji gry. Czy dodać, bo Shane'a wtedy nie było i Emily wtedy nie było, więc zrobił ankietę na Twitterze, czy postacią do romansowania z istniejących ma być Shane, Czarodziej czy Linus chyba, jeśli dobrze pamiętam. I Shane wygrał w tej ankiecie. To gracze zdecydowali, że tak ma być. A jeżeli chodzi o baby, to była Emily, Pa- e, Sandy i Pam. Pam, okej, rozumiem, że nie wygrała, ale Emily wygrała, a Sandy nie? No, no ja bym, ja bym tutaj dała Sandy w sumie. Chociaż, słuchajcie, romansowanie z Linusem też by było ciekawe, bo on jest bezdomny. W sensie ciekawe, jaki miałby, wiecie, cutscenki, albo czy miałby jakieś lore swojej osoby większe dzięki temu. Jak można było Shane'a wybrać? No właśnie, nie wiem. Znaczy, dobra, wiem, ludzie mają potrzebę, wiecie, I can fix him. Dobra, kupimy, tylko najpierw chciałabym, żeby ten... Ojeju, on to śpi jeszcze, dobra. To idziemy na shopping. No tu też zamknięte przecież. Ja już jestem... Halo, jest siódma, czemu wszyscy śpią? O, ciastka! Już mówiłam to ostatnio, ale powiem to jeszcze raz. Turbo mi się podobają te gablotki w Expanded. To mega dużo oddaje. Dobra, zanim Clint otworzy, idziemy zobaczyć jeszcze, co tu jest, bo nie sprawdzałam. Okej, coś zablokowane. Zakładam, że będzie quest na to i pewnie będzie można mieć farmę taką w mieście. I tutaj mamy most i wodę, więc pewnie będzie można łowić rybki. O, horseradish. Dobra, co tam, co tam wypadnie nam, kolego? O, trochę miedzi. Earth Crystal, widzicie? A tak płakałam. Tylko teraz tak. Idę go... <laughs> Poczekajcie, myślę. Co by tu... Dobra, wyrzucam te kwiatki. Jeszcze niech otwiera. Idziemy do muzeum z tymi dwoma i zaraz wrócimy. Albo może je wyrzucę po prostu. Tylko nie bierz tego. No nie po to wyrzucam, żebyś brała. Oj, i tak wzięła. Mam nadzieję, że yy, Louis mi nie zdepta tego, co mi wyskoczyło. I Earth Crystal. Dobra, widzicie, jak to zrobiłam? Nawet nie musiałam wychodzić i wchodzić. Oddawaj. Już byś wziął tylko ty. Ja cię znam, złodzieju. O, już myślałam, że znowu kliknęłam leave. Dobra, oddajemy to.
Co by tu kupić, widzowie? Może kalafiora? A, trzynastego mam y, festiwal i kupowanie truskawek, ale do trzynastego jeszcze trochę. Także, uuu, mam już tysiąc golda! Kalafior rośnie dwanaście dni, dwanaście plus sześć, osiemnaście. To jeszcze mogę. A ten cucumber, co to w ogóle jest? Ile to kosztuje? dwanaście dni też. Aha, i to się potem rozmnaża. No to posadzimy może trochę tego, żeby szybko zebrać. Tak z pięć. I z pięć tego. Na razie? Nie wiem. Nie mam pomysłów. Jeszcze z Harvey'em muszę pogadać. Ej, czy Harvey nie powinien być bogaty? Gdzie on jest? Przecież mam moda na lokację N P C-ów. Skoro jest lekarzem? Czy jak jest lekarzem rodzinnym na wsi, to się nie liczy? Gdzie ty jesteś, Ziutek? Taka ta mapa, powiem wam, a nie wiem i tak. U Caroline i Piera, dobra. To minęliśmy się. Idę zostawić rzeczy i zobaczyć śmietnik u Marni, który jest w modach tylko i cholerka o tym powiedziała. Nie miałam pojęcia, a chcę jajko albo mleko. I do czarodzieja. To zostawiam, to zostawiam. O, mogę zrobić piec! Zrobimy piec. Bardzo drogi ten piec, ale słuchajcie. Myślałam, że węgiel jest potrzebny. Chociaż Zelinka nie lubi mądrych, bo wybrała takiego Eliota i Abigail. Ej, Eliot nie jest mądry, on pisze książki. Trzeba być, trzeba, no, trzeba być trochę takim, wiecie, ogarniętym, żeby pisać książki. Dobra, mamy piec, tu go postawię. Ale nie mam chyba tyle, żeby roztapiać sztabkę. Oj, muszę jeszcze pokopać na to, dobra. Ide- idealnie jeden, jedna grządka. Trzy. To jest więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, widzowie, zostawimy sobie tutaj to i to. I idziemy po miecz i do czarodzieja i zobaczymy, co dalej. Uważam, że łatwiej jest pomnożyć bogactwo niż mądrość. No, też tak myślę. Magnus Rasmodius. Czy on się przedstawia w podstawce, tak? Ale zobaczcie, ma zielone włosy, bo jest wiosna, potem będzie miał inne. Dawaj mi te czary i te ziółko magiczne, ja chcę zobaczyć. Wiesz może, z czego wypadają sekretne notatki? Do tej pory mam chyba wszystkie z kopalni, mogą wypadać jakoś jeszcze. Nie pamiętam tak dokładnie, ale wydaje mi się, że one ci mogą wypaść z różnych aktywności, na przykład z rąbania drewna, wiesz, drzewo ścinasz i nagle wypada, albo z kamieni też poza, mm, poza farmą, poza kopalnią. Tak samo chyba ze ścinania fiber. Nie wiem jak z uprawą roślin, czy jak zbierasz roślinki, to też wypadają, ale generalnie wszystkie takie czynności, może też chyba z artifact spotów wypaść. To ma chyba bardzo podobny sposób wypadania jak Journal Scrapy na Ginger Island. Dawaj czary, czary machen, spellen machen. Dokładnie, ja chcę herbatkę z zielonym. Jezu, nie pamiętałam, że taka cutscenka jest taka długa, powiem wam. Ale to chyba najbardziej boli w koopie, bo wtedy czas leci. Chyba że macie moda. Możecie zainstalować moda na stopowanie czasu w koopie. W końcu! Power of Forest Magic. Gdzie jest ten miecz? Dobrze idę? Tak? To ciekawie brzmi, muszę to obczaić też. Tu gdzieś, nie? Tam są gierki dla słupków, dobra, bo Marbles to kojarzę, bo widziałam u cholerki fajne, ekscytujące, słuchajcie, jak lecą kulki i, i trzeba walczyć. To podobne jak rybki, okej. Taki vibe pod Twitcha. Gdzie jest ten miecz? Jeszcze niżej chyba, nie? Tak, mam miecz od Marlona, ale tu jest jeszcze jakiś lepszy gdzieś. O! A to nie jest artefakt? Ja myślałam, że to jest artefakt. To jest artefakt. Ty, tym się nie mogę bić. Może będzie jakiś inny. Byłoby łatwiej, widzowie, jakbym miała światło. O wiele niżej. To mnie wysyłasz na poszukiwania. Lewo, dobra. To to? To jest to samo. Ancient Sword. Tu! Dobra, coś trzeba pozbyć się czegoś. Ten miecz? Uuu, zobaczcie widzowie. Forest Sword, level trzeci, w ogóle jest bardzo ładny. Wygląda jak miecz z drewna z jakąś zamszoną końcówką. Poczo- początkiem w sumie. Początek miecza to chyba to, co trzymamy. Rękojeść. Końcówka rękojeści, czyli początek miecza. Miecz patyczny! Dokładnie, z patyczaków. osiem osiemnaście damage w porównaniu do podstawowego trzy osiem, to jest różnica. Plus dwa speed i plus jeden defense. Genialne, dziękuję Laufer. Możesz na totalnej essie przejść lodowe piętra. To, to jest dokładnie coś, czego chcę. No i za darmo na starcie gry, właśnie, jak się wie, gdzie szukać. Także widzowie, na południe od Wizarda i polecam serdecznie. Dobra, teraz mam już w końcu, słuchajcie, Community Center, właśnie, zobaczmy. O, to też jest coś, co często się pojawia w pytaniach. Pamiętajcie, to może być mylące przez to, że to są te kwadraciki, ale one oznaczają liczbę miejsc, które trzeba zapełnić, ale nie da się tutaj włożyć z poziomu ekwipunku tego, tego kwiatka. Trzeba iść do Community Center. I chyba mam wszystkie cztery, więc sobie to uzupełnimy jutro.
Tu mamy Construction Bundle. Ej, to jest jakiś inny ten Construction Bundle. Halo? Co to ma być? pięćset prawie drewna? dziesięć clay, sto dziewięćdziesiąt dziewięć kamieni i trzydzieści hardwooda? Co to jest za inflacja drewniano-kamienna? I to też jakieś jest inne. Mushroom Colony. A ile trzeba oddać? Wszystkie. Pięć. O. dwa, cztery, sześć, osiem, a tu jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, czyli tu prawie wszystkie. No, no. Tu wszystkie, a jeszcze mamy coś dodatkowego. I tu jest coś dodatkowego. Red Bane Berry. Żeby ukończyć community, to muszę w każdym z pokojów po pięć tych bundli dać. E, nie zawsze, bo teraz mam tylko jeden pokój, więc tego nie zobaczysz, ale na przykład w tym pokoju z piecem są trzy tylko bundle. E, żeby ukończyć, musisz ukończyć każdy pokój. Każdy pokój ma ileś tych paczuszek, tych bundli. Obojętnie, no może być różna liczba, mogą być trzy, może być tak jak tutaj. I to, tylko to, co jest ważne, i słuchajcie, ja na przykład tego nie wiedziałam, jak pierwszy raz grałam, że te miejsca to jest liczba rzeczy, które trzeba oddać i czasami mamy cztery rzeczy i musimy oddać cztery rzeczy, ale czasami, tak jak na przykład tutaj, miejsc jest mniej niż rzeczy do oddania. I chyba nawet w standardzie tu jest mniej. Wiecie, że może być na przykład cztery miejsca, a masz tyle opcji. To znaczy, że możesz wybrać spośród nich, które chcesz oddać. Tak, żeby wszystkie miejsca były zapełnione. Ale tak, do ukończenia Community Center trzeba właśnie wszystkie te paczki we wszystkich pokojach zrobić. O, Queen of the Sauce! Jutro w końcu słońce, Queen of Sauce. Dobra, tu pada, nic nie trzeba robić, także słuchajcie, idziemy do Community Center. Jak tam questy? Chyba jeszcze nie mam na to wszystko rzeczy. I muszę pobić slajmy, dobra. Wszystko wiem. Dzisiaj twój kochany Louis ma urodziny. Yy. Nawet nie mam dla niego prezentu i dobrze. Joja Cola chce Alex, kochani, akurat mam taką w y, moim plecaczku, a za to jeszcze była jedna gwiazdka. Czekajcie, w mojej, nie moim plecaczku, bo ja nie jestem wielbłądem, w moim, mojej skrzyneczce, aż się idę cofnąć po nią. Wiedziałam, że mam Joja Colę. Dobrze. Idziemy obdarować Alexa, bo on nas obdaruje za to goldem. I albo ticketem, albo zarobimy na ticket. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. O, nie znam cię, stój! Albo cię znam? Te, teraz na pewno. Jeszcze chciałabym wejść do tego Harveya, ale on gdzieś ciągle znika, słuchajcie, ja nie wiem. Czy mogę tu wejść przed dziewiątą?
O, cudownie. Dziękuję bardzo. Żegnam. O, w końcu, witam. Ok, to nie będzie takie proste. Idę zobaczyć, co on ma w sumie do kupienia. Halo, wypuśćcie mnie. Muscle Remedy. A, usuwa exhaustion. Exhaustion, ok. Sports drink. Plus pięćdziesiąt max energy, ok, czyli powiększa pasek energii. I to jest Artisan Goods, czyli da się to stworzyć, wyprodukować? Ciekawe. O, przecież F jeden, widzowie, F jeden. Mm, nie jest napisane, więc chyba nie mogę tego zrobić. Stamina Capsule. Plus jeden speed, plus sto pięćdziesiąt max energy. Okej, też, też ma sens, ma sens. O nie, zapomniałam, że zawsze po poznaniu wszystkich trzeba komuś dać prezent. Dobra, proszę bardzo, dla ciebie i dziękuję za zadanie. Tak się zdobywa bogactwo, widzowie. Dobra, teraz Community Center, kochani, i jeszcze pójdziemy ten cudowny miecz przetestować, bo mnie ciekawi. Nie wiedziałem, że można emotek Zelinki u innych twórców używać. Tak, jak macie suba i macie dostęp do specjalnych emotek, a to są nowe emotki, kochani, dzisiaj premiera ich tak naprawdę, bo Ju je dopiero zrobiła i uważam, że są fantastyczne. To możecie ich używać na czacie wszystkich twórców w sumie. Chyba? Chyba wszystkich. I na Discordzie też ich możecie używać wtedy. Na moim Discordzie, a na innych Discordach tylko jeśli macie premium, nie? Junimosek z okularami najlepszy. Cieszę się bardzo, bo to jest, kochani, emotka, którą sama narysowałam od zera. Nie wiem, czy wiecie, ale w takim pikselowym programie, dosłownie po pikselku narysowałam go, te okularki i zrobiłam animację. Potwierdzam, gadamy codziennie, ale że to ty jesteś Concerned Ape, czy ty ze mną gadasz z nim na kolu? Feusz. Feusz, zdradziłeś tożsamość? Czy ty stworzyłeś Stardew po to, żeby twoja stara miała co robić? Ogórek, potato. Hmm, czyli doszedł ogórek. Tu tak samo. Nektarynka. Orange. Gruszka! O, zobaczcie. Proszę bardzo. Do Artisan Bundla gruszka. Ale masło też jest. Czemu nie będzie truskawkowego imperium? Butter, butternut squash.
O, no chyba żart jakiś. To jest scam dopiero, halo? Normalnie to tu trzeba było z czterech tych tutaj dać trzy, a ja muszę dać dwa, cztery, sześć, z siedmiu pięć aż? I to jeszcze ze złotą gwiazdką? Ogórek teraz i sweet potato pewnie jesienią, to, to pewnie latem tak obstawiam, że jest wiosna, lato, jesień. To takie rozwinięte, to tak po prostu się klika, czy jakiś klawisz, czy coś? A, mówisz o Look Up Anything, to, to się zgubiłam. To, ten mod na Stardew Wiki w grze nazywa się Look Up Anything i jak najadę na jakikolwiek przedmiot i kliknę F jeden, to wyświetla się jakby taki, takie informacje z wiki, co to jest, co można z tym zrobić, wszystkie w sumie informacje, nie? Nawet jaki barwnik to daje, ale można też sobie otworzyć wyszukiwarkę, klikając Shift i F jeden i na przykład, co tutaj, Andy, co on lubi? Andy, Candy, zobaczcie, wszystko, wszystko można znaleźć. On kocha piwo, okej. Jakieś rzeczy drogie. Chyba najtaniej będzie kupić mu piwo albo persymonę, jak już będę mieć dostęp do drzewa. Super jest ten mod, bardzo go polecam i fajne jest to, że ten mod w ogóle działa tylko na podstawce, ale jak się ma Rich Site albo Expanded, nie wiem jak inne mody, to on też działa, więc wyszukuje te dodatkowe treści i to jest super, bo gdyby działało tylko na podstawce, no to takie wiecie, pięć na dziesięć. Dobra, jeszcze coś się tu odblokowało. Rybki? Rybki. Kurczę, widzowie, trzeba łowić. Ale najpierw kopalnia. Dobra, tu te dwa, te dwie są nowe i trzeba oddać. Oj, tu też są chyba dwie nowe. Butterfish i King Salmon, dobra. Starfish to jest chyba jedna nowa i też widzę, wszystkie trzeba oddać. O, tu już mam parę rzeczy do tego. To i to. Na pewno. To jest jakaś kijanka? To trzeba oddać. Żaba! Ciekawe, czy ją się łowi, czy można ją złapać, jak, nie wiem, do Crabpota na przykład. Chociaż to nie było w Crabpot Bundle. Dobra, to teraz co? Idziemy sprawdzić ten miecz. Uuu, ale odrzut i faktycznie szybkość ogromna. Podoba się dla mnie. A właśnie, muszę dziesięć slime'ów. Dobra, chodźcie tu. Nie, nie atakuj mnie. O, no i pięknie. Ja już ich pokonałam. Myślę, że zaraz będzie dziesięć. O właśnie. Ha, szósty zmysł. Albo umiejętność liczenia. Nigdy nie wiecie. Ale łatwo, że nagle... No dobra, tylko wezmę miedź.
O. O, no i nagroda! Widzowie, to lubię. Skarby to jest to. Buty. Plus jeden defense, plus jeden immunity. No i bomba. Idę do Clinta oddać. W sensie, a ja nie mam przy sobie dwudziestu. A tylko mam z nim pogadać? Nie muszę ich mieć przy sobie? To, to jest pytanie. To jest pytanie, ja nie wiem naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko pogadać, okej, to dobrze. Czyli teoretycznie on chce je inspektować, a nawet nie muszę mieć ich wszystkich. Ha. Dobrze. Myślę, że dla Clinta ważniejsze jest, że ktokolwiek chce z nim pogadać. No. Może tak być. O, idzie Clint. O nie! O, prize ticket! Jupi! Mogę odebrać nagrodę jakąś fajną. Miałam miejsce na to? Dobra, szybko, idę wyprzedzić. A jeszcze ci w śmieciach pogrzebię. A co? Kto mi zabroni? Ha, ha, ha. O, to jest w ogóle chyba cutscenka. Nie wiem, czy to dobrze widać. Schylę się. O. Mogę się zniżyć. Cutscenka pokazująca maszynę z nagrodami. dwanaście marchewek! Jupi! Zdążą mi wyrosnąć. Dawaj marchewki. A potem mamy co? Jakieś, jakaś mandarynka chyba. To idę posadzić chyba, póki pada deszcz. Słuchajcie, te marchewki. dwanaście, tak? A my tu mamy sześć. Ojej, tu będzie nieparzyście. O nie, jeszcze nie trafiłam. A tu ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idealnie. Zrobię w tę stronę i tutaj plus jeden. No i wszystko. To słuchajcie, chyba szybkie rybki nam pozostały. To co? Chwila nocnych rybek. Ojej, ale to się tak podświetla na czar... O, żebym widziała pasek. Ciekawe. Słuchajcie, fishing nawet mi wzrósł, a farming nadal nie. A zdążymy na luzie. Może jednego sprzedam, żeby jeszcze troszeczkę powiększyć zysk. Drugi będzie chyba do community center. Właśnie, po najechaniu widać, że, że to mruga, więc trzeba go oddać. Coś jeszcze z tego? Nie. Fishing. Where farming? Gdzie mój farming? Gdzie mój strach?